Siema. To jest właśnie magia tego addona. Oj, chyba coś nie wyszło. Uwaga, raz, dwa, trzy. Siemano, witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Dubudu. Dzisiaj gramy sobie onryo, jak obiecałem, na czerwonych addonach. Więc lecimy sobie z tym koksem, zobaczymy, jak nam pójdzie. Onryo daje mi jumpscary, a to ja sobie odpalam właśnie wyposażenie moje. Perki wam przedstawiałem, takie same mam. Jak ktoś nie widział poprzedniego odcinka, jak grałem pierwszy raz onryo, może wbić w prawym górnym rogu, tam gdzie ranga jest. W karcie się wyświetla odcinek. Jedyne co wam przedstawię, to tylko dodatki. Oczywiście są czerwone. Zadanko gówniane, dodatki czerwone, lecimy. Opalizująca taśma. Ocalali, którzy wezmą taśmę, muszą przynieść ją do określonego telewizora. Tylko aura tego telewizora jest pokazywana ocalałym niosącym taśmę, czyli bardzo fajny addon moim zdaniem, bo jeśli tej taśmy nie doniosą do telewizora, to mogę zrobić im memento mori, o ile dobrze pamiętam. Potem mamy pilot. Po użyciu projekcji... Czemu ja w ogóle mówię projektacji? Nieważne. Po użyciu projekcji aury ocalałych w odległości 12 metrów od włączonego telewizora zostają ci ujawnione na 7 sekund. Czyli bardzo fajny perk. Jezu, jaki perk? Addon mi się myli. Bardzo fajny addon. Według mnie. Dar to zupka chińska oczywiście, pudding inaczej. I no co, bez przedłużenia lecimy do meczyku. Zaraz się widzimy, widzowie. Widzowie, trochę się spóźniłem ogólnie, bo szybko czytało gierkę, sorry za to. Gramy sobie oczywiście, to jest chyba kopalnia albo wieża węglowa, nie pamiętam, co się nazywało. Ta mapa, troszkę mówię, się spóźniłem. Bardzo szybko wczytywało mapki ogólnie i wczytuję mapki. Jestem bardzo zdziwiony, bo ostatnio, no, było to długie, ale chciałem sobie pomontować dla was w czasie tutaj nagrywania i nie wyszło, więc sorry za spóźnienie na mapkę. Ale lecimy. Gdzie oni mogą być? Tu na pewno coś jest. Siema. Naprawdę? Chciałem, to jest paleta. Dobra, ją odpuszczam od razu. Nie ma co. Nie ma co, widzowie, gonić się z osobą, która... No, będzie ci lupować, tak? Dobra, tutaj telewizor. Siema. To jest właśnie magia tego addona. Właśnie tak.
Okej.
To jest właśnie magia tego addona, nie? Dobra. Siema, koleżanko.
Nie trafili z czeka, serio? Jakieś boty chyba. Ogólnie coś mi się zbagowało i nie mogę zobaczyć prestiży osób w czasie wczytywania po prostu, wiecie o chodzi, znaczy w lobby, nie wczytywania, tylko w lobby. Nie wiem, o co chodzi z tym, totalnie nie wiem, o co chodzi. Tylko pod koniec gierki mogę zobaczyć, więc coś widocznie zbagowane mam. No i to jest niestety zła informacja, no bo jak jest jakiś bug, no to szkoda, no to jeszcze prestiże, to wiecie. To tym bardziej szkoda. O, widzę cię. Chodźmy na looping w sumie. Znaczy looping. Nie wiem, myli mi się, sorry widzowie. Nie looping, tylko chodźmy na tunel. Nie wiem, tak o. Bo ładnie geny im idą, to po prostu tunelujmy sobie koleżankę. Ajajaj. Czyli chyba naprawili onryo w ogóle. Bo to powinno być raczej hit. To mi się wydaje. Przez hitboxy, ale nie wiem. Czy w ogóle nie szamota? Co ty robisz? Koleżanko, co ty odwalasz? No i co, dotknęłaś gena, myślisz, że tego nie widzę? Naprawdę? Tak głupi nie jestem, że jak dotkniesz gena, to zapomnę o tym, tak? Że dotknęłaś tego gena, no koleżanko, szanujmy się. Ale ja nie jestem, kurde, graczem, co ma w tej grze 5 godzin, tak? Mam 700 chyba 60 godzin w tej grze. Więc bez przesady. Mówiłem to na parę odcinkach już, nie to, że się chwalę, tylko po prostu wiecie, mówię jak jest. Szafka? Nie, myślałem, że szafka. Siema. Nie wiem, tak oni biegną, a ja mieli Dead Harda bez kitu. Nie wiem, tak po prostu się obracają, wiecie? Dlatego czekam na hita, po prostu. O kurde, ma konia. Żeby ciężko, ale ja sobie poradzę z nim. Umiem akurat konia kontrować trochę. Więc na luziku. Troszkę, nie mówię, że bardzo, ale umiem. Dobra.
Ja nie wiem, widzowie, czy nie zrobię sobie teraz przez cały mój tutaj kanał kontentu DBD po prostu. Chyba że jakaś nowa gierka wyjdzie fajna, to wam po prostu ją nagram i tyle. Ale tak to chyba będę robił content DBD, bo z to co widziałem, bardzo wam się odcinki podobają z DBD. Dziękuję wam za te liczby pod odcinkami. Na przykład tam się wyświetla na ekranie odcinek, który miał dużo wyświetleń bardzo. Ej, tu nie ma XD. Myślę, że ona tu jest. Mam cię. Dobra. Nie idziemy na paletę, koleżanko. Oj, chyba coś nie wyszło. I tak to nie była paleta riski. Nie była nawet pod paletą, koleżanko. Naucz się grać najpierw, wiesz? Ruda. Rozumiem, chciałem zryzykować, ale to tak nie działa, nie? Niestety. Gdyby tak działało, to bym kurde miał większość save'ów, bo zawsze jak grałem z znajomymi, a na przykład z Damido, a za każdym razem prawie był pod paletą, tak przy palecie i zawsze ryzykowałem, próbowałem kliknąć po prostu spację. Siema. Fajny jest ten addon, powiem wam, i fajny jest ten perk też, że widzę, jak ktoś zdejmie z haki plagi ocalałych innych na czerwono. To jest bardzo spoko perk, według mnie. Jak mi się pomyli addon z perkiem, to sorry bardzo. Na przykład powiem addon zamiast perk. Zdarza się. Siema Kate. O, najlepiej spadłaś, wiesz? Nawet lepiej dla mnie w sumie. Myślałem, że chociaż hita jej dam. Ale nie wyszło. Okej, dead. Myślałem, że okno skoczysz. Aj, ładnie. Dobra.
No dobra. O, ale ładny ryzyk fizyk, nie no ładnie, ładnie. Ruda troszkę ogarnia, ale z tą paletą zepsuła trochę, nie? Wcześniej, w sensie jak chciała ratować. Ale ładnie, ładnie. O, ty tu jesteś, czemu ty nie uciekłaś już stąd? Co ty robisz? Tu nic nie ma chyba. To nic nie ma. Jest paleta jeszcze niezniszczona, co ja odjebałem? Czemu jest paleta? A tu nic nie ma już. To jesteś dead chyba. Kurwa mać, zaraz mnie wkurwi ten ruda, dziwka jebana.
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany!
No w końcu.
Halo!
Boże święty, dobra, ona jednak ogarnia, wiecie? Myślałem, że nie ogarnia, ale jednak ogarnia coś. Zepsułem sam sobie tą paletę tam, że ta paleta była tam, w tym miejscu była postawiona. W sensie, wiecie, niezniszczona była. Gdybym ją zniszczył, były dawno nie żyła już. No ale trudno. Projekcja snu. Siemanko. Nie wiem, czemu je projekcja snu. Ale nieważne, nie wnikajcie to, widzowie. Dużo mi się myli. Teraz rzeczy w DBD. Ale też wiecie, grywam to rano, więc to jest inaczej. To odbierajcie, co ty robisz? Nie wiem, co ty robisz. A, wiem, co ona robi. Ona ma konia. Ja po prostu chyba z nią nie wyjdę stąd, wiecie? Albo jednak wyjdę. Bo tu jest hak. Gdyby to nie było haka, to nie udało mi się, wiecie? Mi się nie udało, gdyby to nie było haka. Jestem pewny. Dobra, dawaj koleżanko. Chodź, chodź tu. Nie, to mnie trafiło to ogłuszenie, ale ok. Ale tu nic chyba już nie ma, wiesz? Tu nic nie ma poza twoją śmiercią. Uwaga, raz, dwa, trzy. No. Czyli ona chyba też umiera? Tak mi się wydaje. Albo ma dwójkę po prostu. Zaraz zobaczymy. Ma dwójkę, okej. Gdzie jest ostatnia w takim razie? Co tu się tepnę i zobaczę sobie pod... Na czerwono, czy ktoś tu jest, nie ma. Okej, tam była. Naprawdę zrobiłaś gena zamiast ratować koleżankę? Serio? Zepsułaś według mnie to. To sprawdzę. Okej, ratować ją poszło chyba. Ta. Czemu się na tunel wpierdalasz?
Jak bardzo chcesz tunel, to zabiję cię po prostu, nie? Dobra. Kolejny przystanek. Ale mnie zrobiła ładnie. Co ty robisz? Czemu do cholery jasnej to ma taki krótki zasięg? Czy oni znerfili Onryo? Czy mi się wydaje? Że ona była taka mocna ostatnio ta Onryo. No ale dobra, no i tak chyba zabiję ją, wiecie, tą rudą. Nic nie zrobi tu raczej. Zablokowana jest z dwóch stron. Ja mam na czas mogę zrobić w tym momencie. Jak w CSGO, widzowie. Co robisz? Masakra, co ona robi, nie? Co ty zrobiłaś? Dobra, chodź. No sorry, że musiałem ją stunelować. No ale sama chciała, jakby wiecie, biegła mi pod ten. Jako pierwsza biegła mi pod zasięg widzenia. Pod pole widzenia w sumie. No więc to nie moja wina, tak? No i co? Ocena addonów. Według mnie są addony zajebiste, bo zawsze oceniam addony pod koniec gierki. Ja bym dał addonom 6,5 na 10, a może nawet taka mocna siódemka. Bo są te addony dobre, ale czasami się nie przydają. Na przykład te telewizory są tylko fajne wtedy, kiedy ktoś ci kampi, no bo wtedy wiecie, wchodzisz do telewizora i widzisz aurę jego, to tylko to jest fajne. Ten drugi addon z tym pilotem też nie był zły, ale mówię, 7, mocna siódemka, daję po prostu taką ocenę. No i tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Dziękuję za oglądanie oczywiście. Zapomniałem powiedzieć. Widzimy się w następnych odcinkach. No i co? Pożegnam się tutaj. Wychodzę z studni, a ja się żegnam. Siemano.
Hold me close till I get up.